No to tak. O co chodziło?
Czyli tu będziesz miał zawór spustowy na zimę.
Sterownik pompeczki. Czekajcie. O co chodzi? To sobie poczytajcie. Pauzę wcisnąć najlepiej. Dyrekcja tutaj pokazuje. O tak. O, bez smaru nie pójdzie, kurwa. Lubię. Lubię smar. <laughs> Bez smarowania nie pójdzie, jak to mówią, nie?
To nie idzie w ogóle.
Pompka wychodzi. Jakie to długie jest. Łopanie. I to se ssa? No.
Nie, to pcha. To jest w wodzie cały czas.
Tu? Tędy ciągnie, czy ten?
Tędy pcha. Tędy ciągnie i tu pcha.
No to tak. Ibo, Ibo! 35 stopni. Nie znam się. O! Typ pompy. Typ trzeci T15. Samo normalnie. I leci następny. O! Zupa. Dobra, smarowanie minęło. I mów panie, jak tu zawory, co to, o co chodziło?
Czyli tu będziesz miał zawór spustowy na zimę. Odkręcisz i z tego całego systemu ci zajdzie tutaj tędy woda.
A, rozumiem, dobra. No. No tak, tutaj do na przykład Mausera i drugi do rowu.
Tu wyprowadzę ci na jeden zawór do Mausera na przykład. I drugi możemy wyprowadzić jakiś kranik po prostu. Czy tam.
Znaczy, no, żeby zamykać, a żeby mógł sobie podłączyć do rowu na przykład na klik, klik czy coś, nie?
No to już jest styl dowolny. No dobra, to ci dwa zawory tu założę.
O, rozumiecie.